Svalbard, daleka północ, ląd, który w swojej podróży przebył długą drogę od Ameryki Południowej aż nad Europę. Niezwiązany z nikim ani z niczym, żyjący własnym życiem, dziś pod zarządem norweskim, ale tak naprawdę bardzo międzynarodowym. To ten kawałek Arktyki, który wydaje się być najłatwiej zdobywalny. Arktyki, która obrosła już swoją legendą trudnych warunków, białych nocy, dzikich zwierząt, ale też spokoju. To miejsce, gdzie oderwiemy się od rzeczywistości, od bieżących problemów, od bieżących spraw. W moim odczuciu, w mojej opinii jest to miejsce, gdzie też najłatwiej rozpocząć swoją podróż, swoją przygodę z daleką północą. Łatwo jest tam dolecieć, z Oslo jest kilka połączeń dziennie. Łatwo jest się tam zakempingować, jest dobra infrastruktura. Jest parę też bardzo popularnych tras, dzięki którym zwiedzimy to przepiękne miejsce. Dlaczego warto i co tam zobaczymy? Na pewno zetkniemy się z legendą Białego Niedźwiedzia. Kiedy podróżujemy tam w lecie, kiedy jest tam ciepło, czyli lipiec, sierpień, tych niedźwiedzi nie powinno tam być. Natomiast wszędzie znajdziemy znaki ostrzegawcze, że gdzieś one mogą się znajdować. Jest to miejsce, gdzie niedźwiedzia polarnego jest więcej niż ludzkich osadników. Gdzie jest on realnym konkurentem dla człowieka. I z tego należy się cieszyć. Jak ja wspominam Svalbard? Przede wszystkim jako kraj, miejsce pełne wody. Co ciekawe, nie ma tam ani jednego drzewa, roślinność jest już tundrowa, arktyczna i w związku z tym ta woda jest wszechobecna. W arktycznym lecie leci ona albo z góry, albo w niej brodzimy. Spływa ona z gór. Nie jest to rejon wybitnie trudny turystycznie, bo też nie o to tam chodzi. Nie chodzi o to, że będziemy się chwalić tak, jak zdobywalibyśmy Himalaje. Nie będziemy mówić z taką nostalgią, jak przepłynęlibyśmy Atlantyk. Tutaj spotkamy nienaruszoną jeszcze przyrodę. Tutaj spotkamy się z ciszą. To jest moje wspomnienie o tym rejonie. Wszechogarniająca cisza. Brak zasięgu telefonów komórkowych.
Możemy wreszcie odpocząć. To jest ta łatwa, daleka północ, którą można polecić właściwie każdemu, mniej lub bardziej przygotowanemu. Wiadomo, warto polecieć tam z przewodnikiem. Ja tutaj wspominam bardzo ciepło mojego przewodnika. Z dalekiej północy jest to strona poświęcona podróżowaniu. To on wprowadził mnie też w ten świat. Moja przygoda, wycieczka związana z tym rejonem to pieszy trekking. Podróżowaliśmy ponad tydzień na własnych nogach. Zrobiliśmy bardzo dużo kilometrów w warunkach, które normalnie nie uznalibyśmy za bardzo trudne. Ale uwierzcie mi, kiedy niesie się cały swój bagaż, kiedy ciągle jest mokro, kiedy nie ma z czego rozpalić ognia i musimy polegać tylko na ograniczonej ilości paliwa, to nabiera już innego charakteru. Najtrudniejsze wspomnienie to na pewno przekraczanie potoków, rzek i dopływów do morza. Z perspektywy zdjęć, filmów mogą nie robić wrażenia. To tylko górskie strumienie. Ale jeżeli weźmiecie pod uwagę, że temperatura powietrza wokół to jest 9, 10, w porywach w słońcu 12 stopni Celsjusza, nie ma możliwości wysuszenia się. Woda, przez którą musicie przejść, ma około 2 stopni Celsjusza, zmienia to perspektywę. To też rwące i niebezpieczne potoki. To miejsca, przez które na przykład musieliśmy zawracać, zmieniać naszą trasę. Dlatego, że okazywało się, że rzeka, którą pewnie w Bieszczadach, w Pieninach bym zignorował, po prostu bym przez nią przeszedł, może być zabójcza. Tak, woda na Svalbardzie może być zabójcza. Bardziej niż niedźwiedzie polarne. Wchodzimy do rzeki, która jest mętna, która nie wiemy, jakie ma dno. Będzie ono skaliste, ale równie dobrze może być żwirowa. Możemy w pewnym momencie się pośliznąć. Mamy głębokość też nieokreśloną. Badamy ją kijkami do nordingu. Prąd tak duży, że mnie, człowieka, który waży swoje, ma swoją masę plus plecak 25 kg, przenosił. Zwyczajnie przesuwał mnie. I z miejsca, gdzie miałem wodę po kolana, zaraz lądowałem w miejscu, gdzie wodę mogłem mieć już po szyję. A to już jest niebezpieczne. Niebezpieczne są też kry, które spływają z lodowców. Z tym wszystkim trzeba się liczyć.
Kiedy szliśmy w stronę Barentsburga, to jest rosyjska osada, rosyjskie miasto w tym rejonie, musieliśmy przekroczyć rzekę, która dopływała do Oceanu Arktycznego. Rzeka jak rzeka, tam już spokojniejszy nurt, szerzej rozlana, głębokość niezbyt wymagająca. Dało się przejść z plecakiem na głowie, woda po pas. A w pewnym momencie widzimy ją, fokę. I powiem wam, że co innego zobaczyć fokę wylegującą się na plaży w Helu, co innego oglądać się gdzieś w ogrodach zoologicznych, a co innego, kiedy masz świadomość, że masz plecak nad głową, musisz robić krok za krokiem, a tak naprawdę dzikie zwierzę jest bardzo mocno tobą zainteresowane. Adrenalina niesamowita. Wiem, że to brzmi mało heroicznie, ale turystyka nie jest heroiczna. To jest przemieszczanie się, to zwiedzanie, to podziwianie. I taką przyrodę, dziką, często zaskakującą, właśnie możemy poznać na Svalbardzie. To kraj, kraina, którą polecę każdemu. Tam chce się wrócić. Tam chce się być. Bo tam odetniemy się od wszystkich naszych problemów. Tam nawiążemy nasz kontakt z przyrodą. Poznamy też ciekawych ludzi, przeróżnych. Od rosyjskich, ukraińskich górników po polską obsadę stacji polarnych. Poznamy ich opowieści, ich wspomnienia. Dowiemy się, dlaczego patelnia jest ważnym w każdym północnym domu i obowiązkowym wręcz narzędziem, jak można nią walczyć z białymi niedźwiedziami. To wszystko są pewne legendy miejskie. Więc jeżeli to przeżyjemy sami, jeżeli tego doświadczymy, to nabierzemy też innej perspektywy na nasz świat otaczający nas. Właściwie to by było tyle takiej zachęty, bo tam trzeba pojechać, pobrodzić w tych bagnach, pochodzić w tych strumieniach, poczuć to, żeby zrozumieć, że świat, który nas otacza, jest bardzo ciekawy.